Czy wiesz, że jesteś pod Bożą ochroną? Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy to jedno z najmocniejszych przypomnień, że Bóg czuwa nad tobą. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego przebywa, mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo, mój Boże, któremu ufam. Życie jest pełne niepewności, ale kiedy twoją ufność pokładasz w Bogu, nie musisz się bać. On jest twoją ochroną, twoim schronieniem, twoim ratunkiem. Dalej psalm mówi: nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia. To oznacza, że bez względu na to, jakie trudności cię spotkają, Bóg jest po twojej stronie. Nie musisz żyć w lęku. Nie musisz bać się tego, co przyniesie jutro. Bo ten, który stworzył wszechświat, czuwa nad tobą i nie pozwoli, abyś upadł. Dzisiaj wybierz zaufanie zamiast strachu. Powiedz Bogu: Ty jesteś moją twierdzą, Tobie ufam. A On zatroszczy się o ciebie w sposób, który przekroczy twoje oczekiwania. Amen.